Dobry wieczór. Chciałem wszystkich powitać na dzisiejszym spotkaniu z Ruchem Narodowym. Naszymi gośćmi są ludzie z Lublina, Marian Kowalski, pre, rzecznik prasowy Obozu Narodowo-Radykalnego i Krzysztof Kobylas, członek Obozu Narodowo-Radykalnego.
Dzwonią do mnie dziennikarze i pytają, czy Ruch Narodowy to jest partia polityczna, czy z kim będziemy zawierać koalicję, prawda? Już pytają o nazwiska do ewentualnego rządu. Ja się trochę dziwię, bo w Polsce to jest tak, że jak ktoś zaczyna występować w garniturze i w telewizji, to dziennikarze, nawet w tych największych, uważają, że on zaraz pcha się do władzy. No gdy tymczasem uważam, że to pchanie się do władzy nie powinno być celem samym w sobie. No bo o ile z obrzydzeniem patrzymy na te dwadzieścia parę lat tak zwanej demokracji liberalnej w Polsce, gdzie każdy polityk znany z telewizji już przemierzył tą drogę polityczną od lewicy do centroprawicy, tam już się powymieniali miejscami w partiach, jak tylko mogli. A tymczasem nic nie zmieniło się w życiu zwykłych, porządnych ludzi, takich zwykłych, w tym pozytywnym sensie. I mamy takie wrażenie, że demokracja w Polsce to jest taki teatrzyk, jak serial w T V N-ie, gdzie ci aktorzy grają no, o godzinie siedemnastej lekarza, o dziewiętnastej policjanta, o dwudziestej gangstera i już można dostać, wiecie, zajoba od tej, tego luksusu serialowego. I tak samo jest w polskiej polityce. Jest pytanie takie, no kto teraz jest dzisiaj w jakiej partii? No i się okazuje, że newsem sezonu to jest to, że pan Aleksander Kwaśniewski zawarł koalicję ze swoim dawnym kolegą, panem Siwcem. I to powinno nas tak emocjonować, że powinniśmy z tej wdzięczności, prawda, całkowicie zaprzestać aktywności obywatelskiej. Otóż nie. Ja, i to mówię w swoim prywatnym imieniu, postawiłem sobie za cel zrobić wszystko, wszystko, kosztem swojego czasu, kosztem swoich własnych pieniędzy, niewielkich, ale tyle, ile mam, to poświęcę, kosztem, powiedzmy, tego, że będę przez niektórych atakowany, co już ma miejsce. Im wyżej się idzie w górę, to więcej przybywa wrogów, prawda? Oczywiście przyjaciół też i zwolenników. Postawiłem sobie za cel zniszczyć ten teatrzyk objazdowy. Nie zrobię tego sam. Tylko jeżeli chcemy Żeby ten serial, w którym ci aktorzy się zmieniają tak naprawdę, ale zawsze grają te role za ciężkie pieniądze, przestał grać na nasz koszt te kiepskie seriale, musimy to rozpędzić towarzystwo na cztery wiatry. Bo mi jest naprawdę obojętne, czy premier Komorowski, czy premier Kwaśniewski, czy prezydent, no wiecie, ten cały kabarecik tych wielkich nazwisk, kto nas sprzedaje obcym. Jest mi całkowicie obojętne. Celem jest to, żebyśmy przestali być sprzedawani obcym. Jakby to nie brzmiało niepopularnie czy populistycznie, biorę odpowiedzialność za te słowa. My, jako społeczeństwo, Polacy, nasze państwo, jesteśmy sprzedawani obcym. Wiemy dobrze, że harujemy całe życie, płacąc Z U S, podatki, kosztem bankructwa z własnej firmy, kosztem własnych kłopotów finansowych. Utrzymujemy, powiedzmy, byłych ubeków, byłych sekretarzy partii, którzy naprawdę nie biorą emerytur w wysokości takiej jak wasi dziadkowie czy rodzice, tylko kilka albo i kilkanaście razy wyższe. To państwo zostało skonstruowane w ten sposób przy okrągłym stole, gdzie zasiedli przerażeni w pewnym momencie przywódcy Polski Ludowej wraz z zaskoczonymi swoim nagle wzięciem do polityki przywódcami Solidarności, takimi, wiecie, odpowiednio dobranymi. To państwo zostało skonstruowane po to, żeby tak zwane czterdzieści milionów frajerów wydoić na maksa, wycisnąć jak cytrynę i porzucić. I wiecie dobrze, że Polak, żeby założyć firmę małą rodzinną, no to będzie miał stawiane rozmaite bariery biurokratyczne, a potem będzie cały czas dekapitalizowana jego firma na rzecz tak zwanego budżetu państwa, choćby nie wiem co, każdy grosz z niego się wyciśnie. To nie dotyczy oczywiście firm, które są w rękach byłych przedstawicieli bezpieki wojskowej W S I, to których dla, dla, dla skrótu oczywiście, żeby nikogo nie obrazić, nazywam W S I wsiokami. To będzie prościej. To są wsioki. Gang ludzi najlepiej poinformowanych w Polsce co do sytuacji wewnętrznej, zewnętrznej. Są rozmaici agenci, szpiedzy dawni i tak dalej. W większości nazwisk ich nie poznamy, nie wiemy, kto rządzi tym teatrzykiem, prawda? Ale wiemy dobrze, że te wszystkie pieniądze, które Polska dostaje z Unii, gro tych pieniędzy, ta pula taka zasadnicza, trafia do ich kieszeni, do kieszeni wsioków. I te trzysta miliardów czy ileś, którymi się teraz napina premier Tusk, które przywiózł sobie teraz, ma dostać, i to podkreślam, to, to jest ostatnia duża pula pieniędzy z Unii, jaką Polska ma dostać, ostatnia.
No i o ile te autostrady to już tam wydrenowały polskie firmy i doprowadziły do bankructwa, yy, stadiony to wiadomo czemu służą, bo kibiców tam się nie wpuszcza generalnie, żeby nie psuli wizerunku. Yy, no to te trzysta miliardów też trzeba będzie wsadzić do kieszeni wsioków. I tak długo, jak nie będzie odpowiednich kanałów przerzutu tej gotówki zrealizowanych przez rząd, tak długo rząd Tuska będzie istniał. Nie miejmy złudzeń. Ja oczywiście tutaj ten szlachetny poryw patriotyzmu PiSu i prezesa Kaczyńskiego podziwiam, no bo bicie wroga na każdym odcinku jest słuszne i zbawienne, ale nie da to nic. To odwoływanie rządu, to powoływanie profesora Glińskiego, nic z tego nie wyjdzie. Dopóki, jak mówię, na tych trzysta miliardów złotych nie będzie ustalonych kanałów przerzutu do kieszeni, do skarbonek tak zwanych przeze mnie wsioków. I naszym celem jest doprowadzenie do sytuacji takiej, żebyśmy przestali być narodem, którego przywilejem jest wyłącznie głosowanie i płacenie podatków. Bo tak mówią, że czym jest nowoczesny patriotyzm? Że nowoczesny patriotyzm to nie jest noszenie flagi, że to nie jest tam śpiewanie hymnu, że to nie jest tam y, uczestniczenie w, w świętach jedenastego listopada, bo to tylko rozmaici faszyści, kibole, radykałowie i inni źli ludzie biorą udział, a porządni ludzie mają płacić podatki, głosować na Platformę i siedzieć cicho. Dlatego ja definiuję siebie i moich kolegów, znajomych jako ludzi nieporządnych. Więc my jako ludzie nieporządni, wrogowie tej władzy, wrogowie systemu, wykraczamy poza pojęcia polityczne, czyli czy my będziemy partią polityczną. To jest wtórna sprawa. Wtórna. My jesteśmy tak naprawdę zjawiskiem antysystemowym, czyli kontrkulturowym. Kontrkulturowym. To nie jest partia polityczna. Ona może będzie, na pewno będzie, ale to nie jest cel sam w sobie. Naszym celem jest obalenie tego systemu, zniszczenie tej zakłamanej, tej fasady serialowo-T V N-owskiej, zniszczenie tego lansowania rozmaitych cudaków, zboczeńców wyprawiających brewerię na y, ikony Polski, doprowadzenie do sytuacji, że spór, czy Anna Grodzka jest mężczyzną czy kobietą, przestanie zajmować nam wolny czas i nie będziemy dywagować ten temat, bo ja mówię, najlepszą metodą sprawdzenia, czy Anna Grodzka jest mężczyzną czy kobietą, no to jest prosta sprawa, niech poseł Kalisz pójdzie z tą osobą do łóżka, jeżeli wytrzyma całą noc, no to ja chętnie uwierzę, że to jest kobieta, bo pan Kalisz twierdzi, że nie jest homoseksualistą. Mówiąc krótko, my jesteśmy zjawiskiem kontrkulturowym i nam nie zależy na odsunięciu jakiejś tam partii od władzy na cztery lata, czy tam na ileś. Naszym celem jest Przenicowanie całego tego systemu. I tak jak w Stanach Zjednoczonych to było w latach sześćdziesiątych zniszczenie Ameryki tak naprawdę, zlewaczenie, to my musimy przenicować Polskę na normalność, na z powrotem na tą właściwą stronę. Po pięćdziesięciu latach komunizmu, czyli celu samego w sobie zniszczenia pojęcia narodu, patriotyzmu, własności prywatnej, pojęcia wspólnoty, na rzecz kosmopolityzmu, prawda, i tych wspólnych żon, i tych innych idiotyzmów. To było raz przenicowanie, a potem po osiemdziesiątym dziewiątym roku to, to był taki gwóźdź gigantyczny do trumny polskości. Gwóźdź, bo ile za komuny nikomu by nie przyszło do głowy pokazywać w telewizji zboczeńców seksualnych czy wybierać ich na posłów, bo podkreślam, gdyby to byli mądrzy ludzie. Mnie tak naprawdę nie interesuje, kto jak śpi i z kim. Wcale mnie to nie obchodzi. Ale to nie powinna być wartość sama w sobie, powodująca, że taką osobę zaprasza się do telewizji. Bo mi nie przeszkadza, jeżeli będzie ktoś, powiedzmy, miał inną opcję seksualną, to jest wybitny naukowiec, coś wynajdzie, coś wyprodukuje, ma dobrą firmę i to jest ta jego ta działalność publiczna dla dobra innych, poprawiająca jakość życia jego rodziny, jego pracowników, to powinien być walorem, a nie ta Anna Grodzka, no sama w sobie. No, no bo Anna Grodzka, zwróćcie uwagę, co powiedziała w momencie, gdy miała stać tą wicemarszałkinią, że wprowadzi pod obrady taki projekt ustawy, żeby każde dziecko do szesnastego roku życia mogło sobie wybrać płeć. No, no to ja przebijam. Jak ja bym był w Sejmie, to bym wstał i powiedział tak, zgadzam się, ale pod warunkiem, że klub Palikota poprze jeszcze dodatkowe punkty, w których będzie brzmiało, że na przykład tak, że każdy Polak dożywotnio może zadecydować, czy jest biedny, czy bogaty, ładny czy brzydki, prawda, mądry czy głupi, niech każdy decyduje w drodze takiej decyzji, że chce być ładny, bogaty, prawda, i mądry i już państwo mi to powinno zapewnić. No wiadomo, że tak absurdalna sytuacja nie może mieć miejsca wśród osób zdrowych psychicznie, a tymczasem takie postaci jak Panna Grodzka, panna, tak? Panna Grodzka, <laughs> Panna Grodzka, takie projekty rzuca i to ma fundamentem Rzeczypospolitej wstrząsać, że kto ma sobie decydować, do którego roku tam coś będzie wyprawiał z innymi osobami w pościeli. To jest absurd, chora sytuacja. I moi drodzy, mamy tak, własną muzykę i to wielonurtową, patriotyczną. Od hip-hopu po ciężki metal. To jest niezaprzeczalna jakość. Czyli podłoże kulturowe jest. Własnych dziennikarzy mamy porządnych, własne wydawnictwa, własne strony internetowe, własne ugrupowania polityczne, różne.
Własną modę, własny styl ubierania się. Przecież jak ja idę po ulicy, to ja od razu wiem, kto jest nasz. No nie musi każdy, wiecie, we flyersie latać, żeby to było ewidentne, ale ja widzę, co ma wpięte, prawda, tutaj w klapę, prawda, jakie ma sznurówki, widzę to, to jest kto jest nasz, a kto nie. To jest zjawisko kulturowe, kontrkulturowe. Także oprócz tego mamy szeroką, szeroki zakres postaw politycznych do przedyskutowania, który będzie najlepszy dla Polski, jak przyjdzie co do czego. Ale to, co nas łączy, jak mówię, w tym takim wielonurtowym ruchu narodowym, kontrkulturowym, to jest to, że jesteśmy dumni z tego, że jesteśmy Polakami. Wiecie co, ja mam prawie pięćdziesiąt lat, ale żyjąc w różnych okresach historycznych Polski, i ludowej, i takiej, i siakiej, i owakiej, nigdy w życiu nie przeszło mi przez myśl, że miał się wstydzić tego, że jestem Polakiem. Nigdy w życiu. No, skoro nie wstydzą się Francuzi tego, że ich najlepsze wojska to było, prawda, to były jednostki S S walczące na wschodzie, skoro nie wstydzą się tego Francuzi dzisiaj, tak mówię, że ich najbardziej bohaterskimi żołnierzami byli S S-mani, skoro nie wstydzą się Brytyjczycy, że zdradzili swoich najwierniejszych sojuszników Polaków dwa razy w ciągu jednej wojny i teraz jeszcze zrobili z nas parobków, tego się nie wstydzą. I skoro Niemcy nie mają historycznych wyrzutów sumienia za nic, to dlaczego ja mam się wstydzić, że jestem Polakiem? Że całą tą hołotę przez kilkaset lat broniliśmy ze wschodu, z zachodu, z różnych możliwych kierunków? Że jak te kanalie zdradziły nas w trzydziestym dziewiątym roku, to nasi chłopcy pojechali bronić tego Londynu? Gdzie nasi teraz są parobkami? Nigdy nie było mi wstyd, że jestem Polakiem. I chcę mieć taką jeszcze jedno marzenie w życiu, że jak minie jeszcze tam ileś lat, za Bożym pozwoleniem i przyjdzie mi się rozliczyć ze swojego życia, to chcę tylko jednego dostąpić, jednej łaski, żebym nadal nie wstydził się, że jestem Polakiem, i jeszcze jednego, że zrobiłem co mogłem, co mogłem, żeby się nie wstydzić.